Ja w dolnej jestem.
Gala uważaj, nie rzucaj lechu.
Gale też może Izak wejść także. Uważaj. Co nam idzie?
Jest za tym.
Za. <laughs> Za drewnem.
Słucham? <laughs> Za jakim drewnem? Gdzie to jest w ogóle?
Nie widzę.
Tam.
Tam jest.
Kurde, <laughs> bo ja nie wiem, co się dzieje nawet, nie?
Paraliż.
AWP biorę.
Palące, tam jest, za drewnem. <laughs>
Ja bym chciał MK od kogoś, jeżeli można.
Jeszcze za pociągiem zabrakło mi tylko w tej rundzie i byłoby.
Nie, MK, MK.
Ja rzucę coś może.
Za starym psem, jak to było.
Dzięki.
Stary pies.
Trzech na początku, tak.
No dobra.
Niech jedna osoba wychyli.
Idź tam z nimi.
Niech osoba jedna wychyli na środku od razu i niech patrzy, a my się ustawiamy defensywnie.
Tutaj na dół, na dół.
Nie, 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 chodź do nas na środek.
Sprawdź ci flash.
To ja wychylam.
No, no. Ale wy po schodach wejść czy normalnie?
Tutaj czy tam dalej?
Nie, Poleciał.
Dawaj.
Matrix jest, Matrix jest.
Czysto?
Długa czysto.
Matrix.
Ja trzymam dropa z tego.
To ustawmy się tutaj we dwóch. Środek, środek wchodzą teraz.
Podchodzą. Wszedł mi.
Matrix, Matrix jeden. Matrix jeden.
Oni wracają na B. Wracają B, 3B.
Pewno?
B, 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 Joker, tak.
Może sejwuję.
No sejwuję chyba.
A nie, to nie Archie.
Jest, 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 dobra, jest.
Sejwuję.
Lecimy! Uwaga,
Flashuję, flashuję!
Dawaj. Lecę.
Jeszcze jeden flash.
Nic nie widzę. Nie!
Nie! Nie! Gołąb! Nie! Gołąb!
Gołąb sobie wsadził kosę w dupę.
<laughs> Też byłem ślepy, nie widziałem, w kogo walę. Niestety.
No, się tam nawinąłem.
Gołąb.
Ale podjechał. Nice, jedziemy.
Ale to nie, czekaj, zastanówmy teraz, mamy.
Chodzicie, czy
To ma stówę. Weź lewo tego groszka.
Na na pewno.
Miałeś 80 czy? Jaka miałeś?
Zaraz będzie. A macie smoka czy nie?
No nie mamy.
Ja cię boostem, poczekaj chwilę, co?
To z drugiej strony, z drugiej strony.
Oni chyba domek sprawdzali.
Dostał po głowie w oknie. Ma 50.
Na tikecie, podawaj, blokuj.
tutaj.
Tak.
Słuchać.
Ticket.
Mój Boże.
No wiem, ale myślałem, że nie przejdziesz.
Nie.
Co się zdarzyło?
Ja noszę CS-a, kurwa.
Dawaj.
No jest tu.
Dobra.
Jak przyjdzie, to mnie zawołajcie. Zapisz go od razu, kurwa, do notesu, żeby więcej już z nami nie grał, bo.
Cichy HD. Dawaj ja!
Chyba niedobór żelaza pod lewym żebrem. Weź mu tam coś.
Dobra,
Okej, skitraj się, Izak.
Dostał.
Dobra.
Chowa się, za górką się schował.
Chcesz go dojechać?
Teraz?
Nie. Później. Słuchaj.
<laughs> Dobra, to poczekamy.
Zabieram cię.
Plan.
Wyskakujemy nad górką i go ściągamy.
Dobra, dobra. Mogę wskoczyć w biegu, czy przejedziesz mnie?
Tak, spamuj szybko.
Nie udało się.
Nie, dostanę. Schowaj się, Szybko.
Nie! Nie, dobra, jedziemy po niego.
Oj, zaraz trzeba wyskoczyć. Wyskocz, wyskocz. Leży.
Kurde, tak jest!
Pięknie.
Tak jest!
Ale
Kurde, porobieni. Take a short time to celebrate. Jakieś selfie można zrobić? Czekaj. Nie, gdzie ty?
Wbijają te fragi, ty.
Wbijają na bombsite'a, jak w tej piosence.
Tak.
Jeden przy standardzie. Obtaczam go.
Obtaczasz go? <laughs>
O nie! W dżungli, ale mnie porobili, Patryk. Standard i dżungla.
Digl jest, kurwa, ci powiem, dobrą bronią.
Musimy się skupić.
U góry.
Co tu się dzieje? Co tu się
Tikrate jakiś.
Nie wiem, co
Za wózkiem, za wózkiem.
No w żółtym jest, kurde, blade. Jezus, co to? Nie.
Czekaj. Czuję to.
Co to było? Ja muszę, Aż muszę sweter zdjąć, bo się spociłem teraz.
Biało.
Ty masz stream odpalonego lewo?
No.
Jezu, muszę to zobaczyć.
Ale nie no, biało było, nie?
Nie, jest okej, jest okej.
Dobra. Razem coś, co? Pod B?
Zaraz wszystkie rundy przegramy.
Straszujemy B? Straszujemy B.
Gdzie on jest?
Na standardzie.
Nie wyjdzie mi, co?
Wyszedł.
Fail! A to nie ten, to drugi. Tu teraz, wychyl. No wychyl, nie usiedzisz na dupie, musisz sprawdzić. Musisz sprawdzić, czy nie wszedłem do okna. Sprawdź! Sprawdź po mnie! Sprawdź, czy nie. Nie! Nie! Jaki fail! Przepraszam.
No ale sprawdź.
No z luka.
Gala, gala uciekł. Pale.
A blisko.
Paka na podest, możecie wycofać.
Dwóch jest, dwóch na blisko.
Wycofaj na podest może.
Gdzie dwóch na blisko?
No w respie gdzieś za smokiem, Izak patrzy.
Posadzili się. Posadzili się. B się.
Dwóch na blisko.
O.
Gala, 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 gala.
I gala, gala, gala.
Przebiega już.
Jak paka?
I scream gdzieś.
Jak paka?
Na podest.
Basia, bo czym się wydawało?
No właśnie też mi się tak wydaje.
Bez.
Palę paka.
Posłuchajcie.
Nice.
Nice.
Ale kurde zrobiłem teraz! Woo! Oh yeah. Nie no, kurde, jestem...
Przy szybach.
Dawaj w dwójkę pójdziemy od szyb. Dawaj, dawaj. Chodź, będzie kładł w smoku.
Jeden na bez.
Za besem chyba kładzie.
Office był jeden wcześniej, nie?
To chciało mi się skakać.
Las.
Daję smoka na pakę.
Poczekaj. Po lewej! Za tobą!
Po lew!
Co ty go nie widziałeś?
Nie!
O jest!
Nie. Nie widziałem go. Ale na paskach go widziałeś?
Nie, on w samym rogu stał.
O, szkoda.
O mój Boże.
A widzieliście go wszyscy?
No po lewej był.
Pod niebieską.
Dwóch tu jest. Ja go mi z UMP zabiję.
Jest tutaj gdzieś po prawej stronie blisko.
Jest konektor.
Po prawej?
Ale na catwalku jest. Kurczę, wiedziałem.
Na standardzie.
Wiedziałem, że tam będzie. Mogłem sobie flasha rzucić, cholera, żeby sprawdzić.
No ma 20 leży.
Jeszcze B pod wentem.
Jak było na PGA, czy będę opowiadał? No na PGA było spoko. Znaczy w ogóle wiecie, dla mnie PGA było super, dlatego że mogłem przede wszystkim spędzić czas z wami, to po pierwsze.
Kurwa się wystraszyłem.
A po drugie mogłem komentować dla was mecze Virtusów, nie? Mimo tych różnych warunków, które tam były, no bo widzieliście być może.
Będzie auto.
Cofa z B, dwóch cofa z B. A paka nie wiem, czy wchodziła, czy nie.
Nie, no muszę wejść na to B, kurczę.
Tak, już są, no też. Wbiłem wenty. Jeden z wentów.
1 ma 15.
I dwóch na B się widziałem.
1 15.
Jedna AWP.
I headshot. Flashuję headshot.
Poczekaj, może.
No, przed mnie.
Jeden może być AWP, uważajcie.
No i masz. Dobra.
Flashuję headshot.
Leży.
O!
O, dwóch.
Koniec.
Dwóch.
O kurde, ale teraz przymierzyłem.
Ty, Joker.
Koleś flasha nie na blisko.
Kobe teraz. I tak Kobe.
AWP gdzieś była. Po
Oj tak.
Ja mam już.
prawej, tam za tobą. A, dobra.
No, no, idealny.
Teraz chciałem ci pomóc, a SK1 będzie jeszcze jeden.
Ja cię SK patrzę.
Jeszcze jeden jest, to jest SK 100%.
Scout od respa na A.
Dwóch na B jest. Jeden pod wentem. Bo będą się boostować, będą się boostować.
To czy short, co?
Będą się boostować.
Gdzie byś chciał?
Wejdź na wrzesień.
No.
Ja na A jestem, słuchajcie.
No ja, idź na.
Widziałeś Lago to?
Nie, nie.
O nie, kład jest.
Siatka.
Siatka. Dawaj deski, dawaj deski, szybko, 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 szybko.
No ładnie to.
Oj! Kto tam pobiegł?
Pod samochodem.
Joker, pomóż mi.
Ja w dupę to mam chłop.
CT, CT1.
No gdzie oni się chowają?
Dobra. 2 HP ma ty. Toxic.
No nie, tak, będziesz miał trochę czasu na to.
A, Kse grał w tym, w Fiction.
Tłucze się mięcho, a później się posypuje posypką i się na patelni smaży, a później go zdejmuje i na talerz zakłada. Na bułką tartą, ale wcześniej jajkiem musisz, żeby się kleiło i wtedy wkładasz do bułki tartej tak z dwóch stron, a później na patelni i jak na patelni jest schabowy, oczywiście w tej posypce, on tak robi taki to tak syczy trochę. Tłuszcz? A to zależy. Można robić na przykład schabowe na smalcu.
Za cysterną dwóch.
Leży.
Nice.
Biorę koła. Patrzę górę.
Patrzę dół.
Patrz ktoś plecy.
Ja patrzę.
Dół.
Brój ktoś. Patrz ktoś dół.
Nikt nie broi.
Ja patrzę górę.
Na górze obite.
Ja patrzę Brój, brój, brój.
39 ma.
Broję, broję.
Coś się cało rozwala.
Uciekam. Ile oni tych młotów mają?
Brój,
Brój, brój.
Brój, brój, broje, broje.
To się leczy to.
Patrz.
Już tędy tu?
tak, Już.
To za chaos.
No bo Bąkol zaczął w kółko jeździć, myśli, że kurde, nagle cały świat jeździ tam i z powrotem i Bąkol odkrył kurde sposób. Wszyscy rolnicy go nienawidzą.
Ja mam do ciebie jedną prośbę, skończ pierdolić.
Streamer kurde z Polski odkrył najwydajniejszą metodę kurde <laughs> zbierania zboża.
Ja myślę, że ciebie by do chlewika trzeba było ze świnkami tam zamknąć.
6000 lat ludzie sieją pola już chyba. I stary zbierają w Mezopotamii woły i Bąkol zaczął w kółko kurwa jeździć nie mogę.
On nie wiem gdzie Gdzie?
I auto. Auto podjeżdża.
To ja patrzę.
No nie! Jest tam.
A obity jest czy nie?
Nie, chyba.
Wiadomo. Łopanie. O Jezu.
Tego skauta to już tylko się odpuścić.
Minus 90 miał, no.
Ale kurde, ale moja taktyka też była <laughs> dobra w ogóle w tej rundzie.
Pobiegł na shorta, później na plecy.
No, pobiegł na shorta tak, gość się do mnie zwrócił plecami, dostał przy mnie, później dostał z samochodu. Wrócił potwierdzone info. Gdzie ty, ja później ci pomogę. Na drabę jakiś mógł pójść?
O, elektryk jest.
Chodź, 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 bo tam wojna trwa.
O, dobra, wyskakujecie.
Lechu, co ty robisz?
A tak. WGBS.
Ten po headzie jest na blisko. Gdzie uciekł?
Ej stary, jeszcze gdybyś miał paczkę i poszedł na B i podłożył, to byłoby kurde mistrzostwo świata, nie? Dobra,
Ty, a nie da się czegoś sprzedać, Bąkol, pojechałbyś czymś na sprzedaż, byśmy mieli kasę na drugie.
Jest maszyna. Nie bierze się jej do... Trzeba to przyjechać.
No jadę właśnie, jadę.
Bąkol został wrobiony, kurde. <laughs> Rękami chciał podnieść.
Ja mam w dupie to.
To ty chciałeś sobie do siebie to przyczepić?
Komonto trzeba Bąkolowi założyć.
Pałowi założyć, ale dużo ludu by było.
Na szelkach?
Ja ci kurwa. Ja ci kurwa na lewo. Ja ci wyprowadzę te pieniądze, ty się nie martw.
Ale tam taki napęd trzeba podłączyć, taką rurkę.
Standardowa taktyka, czy robimy coś?
A standardowa to jaka?
Standardowa to jest rozbite.
Biegniemy wszyscy środkiem, jeżeli zabijemy gościa na środku, to biegamy, jeżeli nie zabijemy, tylko nas zobaczy, to cofamy na banan i szybko wszyscy banan.
No to możemy, bo to działa.
Jeżeli nas zobaczy, to wracamy, chyba że zabijemy, to wjeżdżamy. Możemy rzucić decoy na środek. Widział nas.
Dwóch widział nas.
Wróćmy, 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 banan, banan, banan.
Wróćmy, <laughs> Stoj.
Teraz szybko banan, szybko banan, szybko banan teraz.
Widział nas.
Uciekam, wracamy, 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 teraz wracamy.
Teraz tutaj wychodzę.
Jak będą, to wracamy.
Oni wszyscy zrotowali na B.
Daszkiem.
Czy ja drugi słyszałem?
Zioło jest.
Wracamy, wracamy.
Daszkiem, daszkiem.
Nie, już teraz.
Ej, bije plec.
Co zagramy w dwóch? Jeżeli będziemy odbijać.
A ty jesteś od Bentu?
Dobra, nice.
Idzie na górę.
Nie spodziewa się.
Plantuje, będzie plantował. Ma 34 mniej.
Ajajaj.
Kurde, ej, co za emocje pod koniec. Ja
Kurde, nie no, dogrywka będzie.
Nie będzie. Znaczy będzie, będzie.
<laughs> Wygadałeś.
<laughs> Niestety spoiler alert. Ups. Kurde no. Dropnij jedno, co, Lechu?
Tak.
Chcesz kałaszka?
Tak.
Na pewno tego banana
Tupnął tu po lewej, nie? Na krótko.
Może mieć moją
Na minutę jeszcze.
Jest standard. <laughs> No to dary.
Idzie do ciebie, lewo.
No granie z Lechem, no.
No jest lepszy.
Paka jak?
No tu
Przy bojlerze.
Spokojnie. Wiedziałem, że tam pójdziesz. A wrócisz! Wrócisz tam.
No.
<laughs> Jak nie wiedział, której wąsy wybrać.
Ten strzał by to był strzał dnia dzisiaj, nie?
Koleś
ucieka, patrzy.
No ale czemu nikt mi nie pomógł? Kurwa, tak długo. Nice. Dwóch wentów. Nice. Nice, jeszcze wentrum.
Szkoda, że tej kropelki nie dojechałem.
No kurwa nice, nie? A szobrzyna kupiłem.
Nice, Mikołaj.
Szoty!
Kamszot.
Nie, no warzywa to...
AWP jest od rampy. O kurde.
Domek jeszcze.
Jeden jest ciągle na rampie, dwóch tam macie. Przez smoka mnie zabił, ale zapaliłem za... Tak mało tutaj. Może jedna osoba.
A, no domek mi dwóch teraz wyszło.
Jak już jest?
I trzeci od mida będzie wchodził, trzeci od mida.
Tak, Nie trafiłem, no nie strzeliłem. No znowu nie strzeliłem, do cholery. Ja pierdzielę, co ja robię?
Zioło.
Wziąłem. Co ja wyprawiam, no Jezus.
No kurwa, co to zablokuje?
No ta sofa. Weź ją wynieś.
Ja nie wiem, to moja runda.